Prędkość pociągu według wskazań pilota. Będę starał się dyktować takie prędkości, żeby uzyskaliśmy, żeby uzyskać maksymalny efekt ku Państwa zadowoleniu.
Nie za szybko, nie za szybko.
Uważaj,
Trąbimy, tak?
sto sześćdziesiąt kilometrów.
Wiesz, już się zaczyna wszystko trząść.
Siadaj! Siadaj.
Bo jak jest skrzyżowany, to...
Prędkość osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt jeden. Patrz.
A skąd?
To jest sto, sto jeden.
Podróżujemy z prędkością stu kilometrów na godzinę. Proszę bardzo, na niecałym kilometrze pociąg rozpędził się do takiej prędkości.
Też.
Oczywiście pociąg jedzie z pełnym obciążeniem. To obciążenie stanowią Państwo, goście naszego dzisiejszego pociągu.
Patrz, patrz.
Nie czujesz, jaka jest
Widziałam tylko, co było napisane.
Proszę Państwa, w kilometrze jeden osiem tej linii jest najostrzejszy łuk, łuk Janowo, który właśnie pokonujemy z prędkością stu kilometrów na godzinę. Na pewno odczuwają to Państwo w formie tak zwanego przyspieszenia bocznego, przyspieszenia niezrównoważonego. Normalnie pociągi jeżdżą tu znacznie, znacznie wolniej.
O, sto jest.
I podróżujemy z prędkością stu dwudziestu kilometrów na godzinę, zatem proszę Państwa, jesteście świadkami pierwszej podróży po tym torze z taką prędkością.
Sto jeden.
Ale było
Proszę Państwa, i po raz drugi podróżujemy z prędkością rzędu stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Z lewej strony mamy tory bocznicy Dębogórskiej, bocznicy Naftobaz. Jak widać, stoją tutaj cysterny, a my rozpoczynamy dość ostre hamowanie, gdyż zbliżamy się już do stacji Gdynia Port. Tym sposobem, proszę Państwa, byliście pierwszymi ludźmi na tym terenie, którzy linią numer dwieście dwadzieścia osiem, gdyż tak nazywa się linia prowadząca z Rumi do stacji Gdynia Port i dalej do portu Oksywie, podróżowali z prędkością stu dwudziestu kilometrów na godzinę nowoczesnym polskim zespołem trakcyjnym.
Wow,
Nie.
Gdzie?